Cześć, ja jestem panbanan i witajcie w kolejnym odcinku z Bananowych Wiadomości. I będziemy dzisiaj sprawdzać sytuację z latającą wyspą. No i myślę, że to tyle następnie, więc zapraszam Was do oglądania.
Cześć, tutaj ja, reporter Marshmello i dzisiaj jesteśmy na latającej wyspie, którą nasz cały Kevin tutaj trzyma na sobie i no, bardzo ona daleko przeszła, gdyż zaczynając swoją, to tak powiem, karierę, była ona gdzieś tam daleko na Zgubnych, około 200 metrów stąd, a teraz jest tutaj, więc się przemieszcza. Miejmy nadzieję, że coś z tym Kevinkiem się w tym sezonie fajnego zdarzy. No i tyle. A poza tym to jest to wyspa taka jak w tamtym sezonie, w tamtym w sensie szóstym, tylko inaczej wygląda domek oraz nic poza tym. No i też jest takie, że tak to powiem, tornado, w którym można latać, więc zapraszam na tą miejscówkę serdecznie i odsyłam was do pana Banana.
Dobra, więc myślę, że reporter Marshmallow dobrze Wam wszystko wytłumaczył, co się stało z latającą wyspą. No, nie byłem na miejscu, więc tak zbytnio nie wiem, ale coś tam słyszałem, że się zaczęła ruszać, więc tak naprawdę już będzie tak dla tych przewijalskich to jest już odpowiedź. Więc myślę, że Wam się odcinek spodobał. Tak zostawicie tutaj, dajmy na to 10 łapek w górę, to nagramy kolejny odcinek i jak nie chcecie chodzić do szkoły, to też napiszcie w komentarzu: nie chcemy chodzić do szkoły. Do zobaczenia i cześć!